Cześć moi mili, tu Kat i gramy sobie w Painkillera dalej. Mapa ruinki, bijemy trzeciego bossa. trzysta osiemdziesiąt pocisków. Słabym punktem tego bossa jest jego młotek. Nie wiem dlaczego akurat młotek, no ale młotek. Postaram się przed nim trochę pouciekać, pozbierać amunicję i... no i trochę go pobić. No widzę, że stąd pociski z minigana go nie dosięgają. O kurczę, patrzcie jak z daleka mną podrzucił. Ale weźmy zbroję. Nie zabiera mu życia? Nie. O, stąd już go boli. Ale widzę, że co nieco się, świat nam się wali na głowę. Na łeb, na szyję. A ten nas jeszcze do góry podbija. No niestety to boli. Postarajmy się podskoczyć. Wtedy, kiedy on uderza, to ja muszę podskakiwać. Zapiszmy grę, żeby w razie czego sobie na szybkiego powtórzyć. Kurde, naprawdę wszystko się wali. Wali, sypie i cholera wie co jeszcze. A on już idzie do mnie, już po mnie idzie. Nie, nie dam ci się pokonać. To, że jesteś duży, to nie znaczy, że ci wszystko wolno. I żeby już mną pomiatać. No nie wiem, to tak, wiecie co? Mi się przypomina, Thor mi się przypomina. Thor, Thor. Właśnie jak patrzę na ten jego młotek. Nie wiem dlaczego. Po, po pewnym czasie on właśnie się, patrzcie, ładuje. I kurde. No nie wiem jak to wytłumaczyć. Zróbmy to tak. Dajmy mu ostatnią szansę na to, żeby skapitulował. Bo inaczej zginiesz marnie. A marnie zginiesz już szybko, bo... Fuck? Nie? Nie ładuj się, brzydalu. Nie możemy mu dać możliwości zrobienia doładowania. Giń, czorcie piekielny. O! W taki sposób to działa. On sobie może teraz podbijać. Ups! Jeb, zginęłeś, dziadu. Czy jak się pozbył młotka, to w taki łatwy sposób można było go pokonać? Świetnie. No to tyle, to cześć. Witam. Znaczy, może jeszcze cutscena jakaś będzie. A nawet na pewno będzie. Tak więc oglądajcie.
You're progressing well.
I want answers. I've had enough of this. I've... What, you think this is funny? You think this is a joke? I want to know why I'm here.
You're here because you're not pure.
No! I want to know why I'm being judged. Why I am not fair!
Now, now, that's not going to impress.
Oh no? How about this? Will this impress him?
What are you trying to accomplish here? You can't harm me. Back off.
Oh no?
I understand that you may be frustrated, but this isn't going to solve anything.
Jesus.
That's not going to impress him either.
You tell him I want out of here. Tell him I've done enough.
Not quite yet. You'll soon be free, but enough of these games. I've come to tell you that some of the demonic hordes have moved north, and that...
I know where they are. Eve has pointed me in the right direction.
Ah, you've met Eve. She's a good ally to have. She can be trusted.
Who says you can be trusted?
I've also come to tell you that Lucifer is now aware of you, and has warned Alastor of your coming.
Alastor?
Alastor is Lucifer's right-hand man, his premier general. This isn't something to be taken lightly. He is extremely powerful and extremely deadly. Give me the scroll. We believe he is somewhere around here, near the ancient towers. But you will have to make your way up first. He knows you're coming, so be careful.
Well, seems straightforward enough. Anything else?
No.
Good. Then we are finished here.